Hej, hej, dzień dobry, cześć wszystkim. Jednak nagrywam sobie od razu kolejny odcineczek, <laughs> bo tak, nie wiem, chyba nie mogłabym oglądać w spokoju tego mojego smoczego księcia. <laughs> O matko, jaka mina. Ze świadomością, jak się ta Molly biedna czuje i... Oj, zasłania mi liść. I co się dzieje w jej głowie. O mamo. I tak ci smutno strasznie. Oj, oj, oj. Wybaczcie, że robię sobie tyle screenów, ale po prostu lubię. E, dobra, więc tak, jest godzina siedemnasta i znowu będziemy żyć w nocy dzisiaj z Molly, ale jest w miarę wyspana, więc może coś się nam uda osiągnąć. Stwierdziłam też przy okazji... A, to się nie możemy. Stwierdziłam też przy okazji, że to, co mamy w wyposażeniu, sprzedaję w tej chwili. Potem będziemy się martwić o to, żeby znaleźć sobie te egzemplarze do kolekcji. Jak na razie, o matko, nie możesz tego nawet wyrzucić, bo nie mamy kosza na śmieci. Świetnie. Um, no to chociaż nie leż w tych śmieciach, ja ci je przesunę gdzieś indziej. O, tam niech sobie śmierdzą. Nie muszą ci śmierdzieć, jak tu śpisz. Um, no, więc mamy teraz troszkę pieniążków. Jesteśmy względnie wyspane. Słuchaj, ty mi nie, nawet nie będziesz... O, możesz iść na ryby. No to idealnie, idź mi na ryby, bo wbijesz sobie troszkę... Czemu nie chcesz iść na ryby? Idź na ryby. Wbijesz sobie troszkę
Sora. Wow. Chimchar.
zabawy. Ja wiem, że jesteś głodna.
Yep.
No nie, nie słucha się. Po prostu się nie słucha. Dobra, jak już zwinęłyśmy ten kajak, to w takim razie żegluj sobie na tym kajaku i popłyniemy sobie znowu za darmożkę tam na tą drugą wyspę. Więc widzimy się za chwilkę. No i jesteśmy. I dziś dla odmiany przypłynęliśmy sobie na inną wyspę.
Oiva.
Ja wiem, że troszkę ci rozrywki brakuje. A wiesz co? Rozpal. Nie, nie, nie wolno ci rozmawiać tu z panią. To jest pani dorosła. Ale pani dorosła przynajmniej coś gotuje, więc może sobie za chwilę coś zjemy.
Ah, Charlie.
A ty w tym czasie potańcz sobie tu troszkę.
Doba, Doba.
Porelaksuj się. Ja się rozejrzę po okolicy. Tu jest w ogóle tak pięknie z tymi mosteczkami takimi, na których są te światełka. No przepięknie. Jedzenie, jedzenie, jedzenie. Zostaw to już teraz i chodź sobie zjeść. Nażremy się za darmo jedzenia, które gdzieś znalazłyśmy w okolicy. Tu nam ktoś biegnie. Moment, ja sobie tylko sprawdzę. To jest dorosła. Gość jest młodym dorosłym. No trudno.
Gdzie ty jesteś, Molly? Ojej, musisz też do łazienki. A nawet nie wiem, gdzie tu jest łazienka. E, dobra, no to w trakcie jak ty jesz, to ja poszukam tej łazienki. Chyba że jak cię kliknę tak, to sobie sama znajdziesz. Nie. O matko, ja mam nadzieję, że gdzieś tu łazienka jest. O, patrzcie, wysep-, y, łódeczka zupełnie taka jak nasza. No nie mówcie, że tu nigdzie nie ma toalety publicznej. No przecież musi gdzieś być, jesteśmy na plaży. O, tu się można zdrzemnąć też. No gdzieś musi być. Tu kto pływa dorosła. Czy ty jesz i budujesz jednocześnie? Możesz? Ojeju, gdzie tu jest łazienka? Dobra. O, jest! Znalazłam. Nie. To jest jedzenie. Dobra, zaraz do was wracam. W takim razie ja sobie poszukam tej łazienki na spokojnie. No słuchajcie. Obejrzałam całą wyspę i ja tu nigdzie nie widzę toalety. No to jest niesamowite. Powiedzcie mi, czy ja jestem ślepa, czy tu naprawdę nigdzie nie ma publicznej toalety? A tymczasem Molly sobie pójdzie zwinąć do wyposażenia i schowa sobie na później dwie porcje. E, sprzątniemy też to coś. A nie, zanim sprzątniemy to coś, to wiesz co? A, może ja ci to wrzucę w ten sposób. O, idealnie. osiem godzin do zepsucia. No i super. Sprzątnij to, co masz tu, bo gdzieś tu będzie kosz na śmieci na pewno. No i co, że jesteś wyspana, jak nie masz gdzie iść siku? No to przywiozłam cię w złe miejsce oczywiście, bo nie dość, że nie ma tu żadnych nastolatków.
Oh, oh, Grobel.
To ty wrzucisz tu do ogniska?
Oh, Grobel.
<gasps> Ojoj, to tak nieładnie trochę. No ale nieważne. Nie, nie wolno ci rozmawiać z dorosłymi simami. E, a pani czemu jest golutka goła? Pani, gdzie ty masz jakieś ciuszki? Jej, tu ktoś wymiata tańcem z ogniem. My sobie tu tylko chwilkę potańczymy, tak żeby minimalnie podbić y, jej zabawę. Tam idzie ktoś, tam idzie ktoś. Nie widzę nawet kto. Czy ja ci mogę przebrać? Dobra, ubrałam troszkę tą panią, żeby nam tu tak nie chodziła goła.
This is it.
Czy dorosła? No nie ma z kim porozmawiać. Nastolatki po prostu śpią. Jak my wychodzimy na miasto, to nastolatki śpią. Ale korzystając z okazji, że gdzieś tu jest z nami ta nasza łódeczka, to my sobie tą naszą łódeczką popłyniemy na tą drugą plażę.
Oh.
No dobrze, jesteśmy na tej drugiej plaży. O, patrzcie, nasz sąsiad Duncan tu jest. Duncan nas trochę nie lubi, bo go nie przyjęliśmy jako gościa. Musimy go troszkę unikać. Skorzystamy sobie z łazienki. I kolejna rzecz, którą zrobimy, to będzie pływanie sobie tutaj. O, żartujesz, że jest, jesteś zbyt nieswoja, żeby pływać, jeżeli... <gasps> Tak, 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 tak. <laughs> Zaśpiewałam wam pieśń radości po prostu. Yy, tak, tak, tak. O nie, ale to jest w jakimś dziwnym barze. Wiecie co? A zrobimy inaczej. Powiemy mu, że nie, wiesz co, słuchaj, nie, nie możemy iść do baru, ale... Gdzie my cię tu mamy? Ale weź wpadnij tu na plażę. Wpadnij na plażę, to pogadamy. O, i ja myślę, że to jest fantastyczne rozwiązanie. I zbudujemy sobie z nim jakiś, nie wiem, zamek z piasku czy coś takiego. Jak to nie możesz zadzwonić? No, zadzwoń. W sumie to ja nawet nie wiem, czy ona powinna mieć telefon, żeby zadzwonić. Czym ona sobie ten telefon ładuje? A dobra, na pewno gdzieś tu w okolicy jest jakaś, wiecie, jest gdzieś gniazdeczko, do którego się można podpiąć i sobie podładować ten telefon. No nie, ta baba za, na, za nami po prostu przyszła i przyszła znowu w samym staniku. Nie, nie będziemy z nią w ogóle rozmawiać. O, przyszedł nasz ziomek. Wiesz co, przywitaj się z nim. O, on ci już coś pokazuje na telefonie.
<laughs> Quit.
Eee, porozmawiaj z nim o zainteresowaniach.
Ah, Snifa.
Możesz mu...
Yeah.
Możesz go poznać troszkę, dowiedz się, kim on w ogóle jest. Możecie sobie tu za łazienką.
Parsipe.
No, no, nie żartuj, że nawet nie możecie rzeźby z piasku zbudować, bo jesteś...
Namsapona. Nukum Galang, huh?
O, mo... o matko, jakie to jest ciężkie.
Sawada Habimi.
Dobrze.
Adunda.
Um,
Wallakoi. Gorsha Tavar.
poplotkuj z nim jeszcze troszkę. A czy możecie się pohuśtać razem?
Okay.
Panama?
Poproś o huśtanie się razem. O właśnie.
<laughs>
O nie, czy ty zaczynasz śmierdzieć? To tak trochę głupio przyjść śmierdzieć koledze na plaży, ale cały dzień gorąco było, spociła się po prostu trochę Molly. Życie, tak, tak bywa. Tak bywa, no jak my byśmy mieszkali na wyspie, to też byśmy się pocili i byśmy sobie śmierdzieli o dwudziestej trzeciej. Porozmawiaj z nim o ciepłej pogodzie. O wow, jak ta zabawa tu szybko rośnie. <gasps> Pięknie. Żeby jeszcze towarzystwo tak szybko rosło, to by było cudownie. Ale na szczęście jak się huśtają, to mimo, że w ogóle ze sobą nie rozmawiają, <laughs> tylko się co jakiś czas śmieją, to to towarzystwo im rośnie. No to jest, to jest bardzo słodkie. Ja bym chciała tu screena zrobić. Z tą babką, z tym zadkiem. Dobra, ja sobie porobię parę screenów i zaraz do Was wracam. No, wróciłam do Was. W ogóle to tak mi się teraz przypomniały czasy jeszcze gimnazjum i liceum. Jak taka
Zonks.
Shilbaba?
wyprawa na huśtawkę, na plac zabaw.
Foina boy.
Ah.
Sikla Yama.
To była totalnie fajna rzecz.
Floyum.
I tam się szło, i tam się rozmawiało, i było jakieś takie radosne.
Ashno.
Po prostu nie było za bardzo co robić, więc to takie siedzenie na huśtawkach była świetna zabawa.
Odoyum.
O, a wiesz co? A porozmawiaj z nim o... Aha, oczywiście już zniknęły
Sabalieza.
Ah. <laughs>
łowiska.
Ah, Shersa.
Emka Harp Dolphus.
Rozmawiaj, nie chodź nigdzie.
Sabomanukum. Bibois.
O, wiesz co?
Grumpamis. Muvabo.
Samzo!
O, o miejscowych łowiskach z nim pogadaj.
Vivadosa.
Może on coś...
Oh my.
To jest. Wyraź mu uznanie. Powiedz, że bardzo się cieszysz, że go w ogóle poznałaś.
Demosh.
Możesz mu coś śmiesznego też opowiedzieć.
Parista Beno.
Mm.
Ishi, ishi.
Hmm. No, strojem to się za bardzo nie masz co popisywać.
Ish. Ah.
Unstarbadu. What's up? Mifi?
Hmm.
Trigafu.
Dramatyczną historię jakąś mu opowiedz.
Blame Nufe. Finep.
E, pani, bo nas tu kopniesz w głowę zaraz.
Snoopow. Upleva. Gushel.
No niebezpieczeństwo, baba w ogóle próbuje nam krzywdę zrobić.
Clupster. Nathor. Brabe.
To jest
Biffy Yips.
Oh.
Biffy Yips.
nie dość, że za nami chodzi, nie dość, że chodzi w ogóle naga, to ona jeszcze ewidentnie nas tu próbuje kopnąć w głowę.
Weeba. Jungie Bob, huh? Cusip.
Muszę chyba trochę ściszyć grę, bo wydaje mi się, że mam ją troszkę za głośno.
Gain.
Soy. Cebu.
To gadaj tu z nim, gadaj.
Ooh.
Gadaj z nim.
Oh. Phoebe.
Ooh.
O, coś tam ci znowu pokazuję. Jeszcze o zainteresowaniach. Nie wiem, czemu mi nie wskakują.
Bahira Shway.
O, a ty powinnaś w ogóle wbijać tą
Apple.
Oh,
złośliwość.
Fortno.
Tak, tak, tak. To jakieś takie Co to za plama mu zrób może? On cię nie musi bardzo lubić, ale przydałoby ci się powoli to sobie wbijać. Opowiedz mu legendę miejską, jeśli to jest złośliwe. Jak w ogóle może być złośliwe opowiedzenie legendy miejskiej? Że co, że tak kogoś nastraszysz tym, że o słuchaj, tu był w ogóle, nie wiem, potwór z Loch Ness i przyjdzie i cię zje w nocy?
Arpin. Yep.
Nie, nie chodź spać, moment. Bądź jeszcze złośliwa przez chwilę, bo ja bym ci chciała wbić to towarzystwo. No, zaproś go na nieistniejące przyjęcie, przecież nie stać cię na to, żeby zrobić przyjęcie. Ja bym jej tu chciała to towarzystwo troszkę wbić, tak, żeby było na zapas trochę. I skłam na temat kariery zawodowej. Ćwicz się w kłamaniu.
Robo.
Ćwicz się mocno w kłamaniu. Na rówieśnikach musisz się ćwiczyć, musisz mu wcisnąć, że jesteś starsza niż jesteś w rzeczywistości. Jak go tu okłamiesz, to sobie wyciągniesz swoje jedzenie i będziemy powoli wracać do domu.
Boy.
Sagu.
Zappalapliva.
Ah, Wegrin Fenip.
Habari.
No, no, no.
Ipsa.
Woo!
Uuu, zaprosiłyśmy go na przyjęcie, którego nie ma.
Borbasol.
Joj. A on się tak ucieszył, biedny.
Yafu. Smurglevo. Bougie.
Jak on ma na imię w ogóle?
Kapuna.
Dwayne?
Dashimo Shani.
Tak się to wymawia?
Frabo Klutz, huh?
Ojoj.
Huh?
Yibs.
Molly już jest brudna.
Uh-huh. <laughs> Yibs.
No, możesz mu tu jeszcze coś, jeszcze, wiesz co, jeszcze o zainteresowaniach.
Yashna.
Ew. That's grobel.
Nie mów jej, że śmierdzi. To teraz możesz mu coś złośliwego. Udawaj syrenę złośliwie.
Uh, Amuki.
O nie, tobie też już jest głupio, że śmierdzisz. Dobra, to wiecie co? Ja jej pozwolę
Fumay, Michi Peachy.
wyjąć ten obiad na wynos i go zjeść.
Bentrip. Ulak. Zamonacero.
Chłopie, co ty w ogóle robisz jeszcze o pierwszej czterdzieści w środku nocy na plaży?
Anazuki Sugarblue. She?
Czemu ci... Myślałam, że to ten obiad jej śmierdzi, a to ona po prostu paruje na zielono. Nie mogę.
Hmm.
Nie mogę. O, też tak niebezpiecznie sobie siedzisz.
Oh.
Co ty czekasz, żeby on ci kopnął w głowę?
Oh. No me.
Ech. Nawet nie będziesz go żegnać. Rozwiążesz tylko grupę. O, proszę bardzo. Kończ Molly jeść ładnie.
Hmm.
Oj, oj, oj. Nie bądź taka smutna, przecież przynajmniej brzuszek ma, będziesz miała pełny. Już z kimś sobie porozmawiałaś. Ja cię zaraz wykąpię, naprawdę. Naprawdę, uwierz mi, nie płacz. Pojedziemy wziąć prysznic.
Mm.
Wyrasta ci w ogóle z głowy yy, jakiś taki materac do pływania. <laughs> Naprawdę, no. Popłyniemy wziąć prysznic. O.
O. Nie, nie zaciągaj się tak, bo niestety, ale zaciągniesz się też swoim zapaszkiem. No dobra, już powoli kończy jeść i będziemy się stąd zbierać. Słuchajcie, no nasza łódka nadal tu jest. Ona absolutnie nadal tu jest, no. Przypłynęliśmy na niej i odpływamy też na niej. Najwyraźniej wszyscy się boją zgarnąć naszą łódkę. Może ludzie myślą, że ona już do nas należy i dlatego nikt jej nie tyka. No. O, pakunek pełen miłości. Jedzenie, które sobie ukradłyśmy, takie pełne miłości. No rozkosznie. No i dobra, kochani, słuchajcie, no widzimy się w domu. Jest trzecia w nocy, ale zaraz widzimy się w domu. No i was trochę okłamałam, bo widzimy się tak naprawdę pod wodospadem. O czwartej rano. Ja nie wiem, naprawdę, Molly wiedzie nocny tryb życia. Ja to zapowiedziałam w pierwszym odcinku i wygląda na to, że tak będzie już przez cały czas, no. Nie wiem, ja muszę ją jakoś oduczyć tego nocnego trybu życia. Któregoś dnia, o, być może nawet tej nocy, zostanę z nią po prostu całą noc na parceli, będzie łowiła ryby. Yy, I tak, i będzie łowiła ryby. I nie będzie, nigdzie nie pójdziemy, no. Nie może być tak, że ona będzie przesypiała całe dnie codziennie. No po prostu tak być nie może. Jak weźmiesz prysznic, to wracaj do domu. I cóż, no ja myślę, że z tego prysznicowego wodospadu będę się z wami żegnać, bo no cóż, położę ją spać i zobaczymy się kolejnej nocy. Już nie obiecuję wam, że kolejnego dnia. Także do zobaczenia i dzięki za to, że byliście ze mną. Pa, pa!